Czy myśleliście kiedykolwiek o świętym Józefie jako o mężczyźnie, który miał teściową? Jeśli nie, to koniecznie posłuchajcie tego odcinka. To jest podcast Święty Józef, jakiego nie znacie, a ja nazywam się Aleksandra Polewska-Wianecka. Jestem dziennikarką i autorką książek. Wiele pisałam o świętym Józefie w swoim dziennikarskim życiu i chcę przypomnieć tym, którzy już mnie oglądali, a tym, którzy oglądają mnie dziś pierwszy raz, chcę poinformować tychże widzów, że ten podcast ma charakter czysto dziennikarski. Nie ma on charakteru teologicznego, józefologicznego. To jest po prostu wszystko to, o czym Wam tutaj mówię, to są rzeczy, o których pisałam w swoich artykułach. I absolutnie nie pretenduję tutaj do miana kogoś, kto jest specjalistą w takim wysokim rozumieniu od świętego Józefa. Dobrze, ale zacznijmy od początku. To, że święty Józef miał teściową, o tym myśli się bardzo rzadko. Zauważcie, że <laughs> właściwie chyba nigdy niemalże. Miał też oczywiście teścia. I mieli oni na imię, według tego, co mówi tradycja, bo Ewangelie o tym nie mówią, ani Nowy Testament o tym nie mówi. Tradycja mówi, że rodzice Maryi, czyli teściowie świętego Józefa, nosili imiona Anna i Joachim. I w ostatnim odcinku zapowiedziałam wam, że ten odcinek, który będzie kręcony chwilę po wspomnieniu świętego Joachima i świętej Anny, czyli właściwie chwilę po 26 lipca, właśnie z tego powodu, że jest to wspomnienie w tym czasie, będzie poświęcony właśnie im jako teściom świętego Józefa, z głównym naciskiem na świętą Annę, ponieważ o niej wiemy więcej i ponieważ myślę, że teściowa świętego Józefa jest dla wszystkich bardziej interesująca <laughs> chyba niż teść. Jest taki dowcip, anegdota, z którą się spotkałam a propos właśnie teściowej świętego Józefa, że jedna osoba pyta drugą, dlaczego święty Józef miał świętą teściową? No bo święta Anna jest świętą, była świętą. Dlaczego święty Józef miał świętą teściową, a nie jakąś taką nieświętą, po prostu taką zwyczajną kobietę, która nie zasługiwała jakby na miano świętej.
Aż na miano świętej. I odpowiedź brzmi, że dlatego Pan Bóg dał Józefowi świętą teściową, ponieważ postawił przed Józefem tyle tak trudnych zadań, że gdyby <laughs> jeszcze dał mu teściową, która nie byłaby święta, to święty Józef by tego nie udźwignął. No więc to na początek taka anegdotka, taki żarcik, ale no wiadomo, skoro święty Józef miał żonę, musiał mieć teściów. Wiemy o nich z Biblii, właściwie to nic nie wiemy o nich z Biblii. Wiemy, tak jak już wspomniałam, że nosili oni imiona Anna i Joachim, ale to o tym, że to były takie imiona, mówi nam tradycja, mówią nam te przekazy zwane apokryfami. Co ciekawe, ponieważ ja tutaj opowiadając Wam o świętym Józefie i jakby rekonstruując jego biografię, o której nie mówi nam też Ewangelia ani Nowy Testament, a ja ją rekonstruuję na podstawie historycznych wizji błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Co ciekawe, apokryfy tutaj w tym miejscu, jeżeli chodzi o Joachima i o Annę, bardzo zbiegają się z wizjami Anny Katarzyny. I właściwie i apokryfy, i ona opowiadają generalnie tą samą historię, która ich dotyczy. Ona się różni tylko w jakichś drobnych szczegółach. I my sobie, korzystając z tej okazji, że właśnie chwilę temu był 26 lipca, dzisiaj też opowiemy krótko o tym małżeństwie. Otóż, jak mówi tradycja i również jak mówi błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, Anna i Joachim byli małżeństwem, które nie miało dzieci. Mijały lata ich małżeństwa, a oni nie mieli dzieci. I to było dla nich bardzo dużym problemem. O tyle większym, bo dzisiaj to jest też problemem, kiedy małżeństwo pragnie mieć dzieci, a nie może, ale w tamtych czasach w Izraelu brak dzieci w małżeństwie był traktowany jako przekleństwo Boga, jako ludzie, którzy tego dziecka nie mieli, czy dzieci nie mieli, byli traktowani jako ludzie, którzy są przeklęci przez Boga. Zresztą mówiło się też o tym, że bezdzietność była hańbą, dosłownie w ten sposób, tak? Też to chyba, zdaje się, wybrzmiewa przy okazji Zachariasza i Elżbiety, rodziców Jana Chrzciciela, że też chyba w pewnym momencie pada takie słowo, że Bóg zdjął z nich hańbę bezdzietności i dał im syna, Jana Chrzciciela. I tutaj w przypadku Joachima i Anny rzecz miała się właściwie tak samo. Tylko teraz Nie wiemy, bo tutaj mamy do czynienia z pewnym rozdźwiękiem, bo według jednych tych źródeł, tych tradycyjnych, Joachim był kapłanem, a według innych tym kapłanem nie był. Po prostu nie ma mowy o tym, kim on był, czym się zajmował. To, co mówi też tradycja, to mówi to, że Joachim i Anna mieszkali w Galilei i że to tam przyszła na świat Maryja, że tam spędziła swoje pierwsze lata życia. I w ogóle do dziś w Galilei jest takie miejsce bardzo niedaleko Jeziora Galilejskiego, niedaleko miejscowości Tabga. To jest taka znana miejscowość z tego powodu, że tam miało miejsce rozmnożenie chleba, cud rozmnożenia chleba. I niedaleko tego miejsca znajduje się miejscowość, która według tradycji jest miejscowością, w której Maryja spędziła dzieciństwo. A więc być może również przyszła tam na świat. O tym ta tradycja akurat nie mówi wprost, ale mówi, że tam spędziła dzieciństwo, więc jakby możemy <laughs> założyć, bo nie możemy tutaj jakby no, mieć pewności, ale możemy założyć, że Joachim i Anna mieszkali właśnie tam gdzieś w pobliżu miejscowości Tabga nad Jeziorem Galilejskim. I pewnego razu oni oczywiście bardzo cierpieli z powodu tej bezdzietności i tego upływającego czasu. I pewnego razu Joachim nie mógł już znieść tego, że nie mają dzieci i postanowił udać się na pustynię i spędzić tam 40 dni, poszcząc i modląc się o dziecko. I kiedy ten 40. dzień dobiegał końca, ukazał mu się anioł i powiedział, żeby Joachim już zakończył tą swoją modlitwę, żeby wstał, żeby gdzieś zdobył jedzenie, żeby się najadł i żeby wrócił do domu, ponieważ jego prośba została przez Boga wysłuchana i że dziecko, które mu się urodzi, będzie absolutnie niezwykłym dzieckiem i żeby po prostu wracał do domu. Według jednych źródeł, według apokryfów, ten anioł mówi mu, że też Joachimowi, że jego żona jest już w ciąży, tam na pustyni mu mówi, że ona już jest w stanie błogosławionym. Natomiast Katarzyna Emmerich pisze, że Anna zaszła w ciążę bardzo krótko po powrocie Zachariasza z tej pustyni. Możemy założyć, że to była pustynia judzka, ale co do tego też Katarzyna się nie wypowiada jednoznacznie. I Joachim wrócił do domu, opowiedział o tym Annie, ale według błogosławionej Katarzyny Anna też już wiedziała, jaka jest odpowiedź Boga na modlitwy Joachima, ponieważ jej również ukazał się anioł i też jej powiedział, że jest brzemienna. Według apokryfów anioł jej się nie ukazał, tylko po prostu ona jakby rozpoznała, obserwując swój organizm, że jest w ciąży. Więc tak się rzecz miała. Maryja przyszła na świat i jak mówią zarówno apokryfy, jak i Katarzyna Emmerich, jej rodzice byli już w podeszłym wieku. Co to znaczy w podeszłym wieku? Trudno dziś powiedzieć, bo w tamtych czasach w podeszłym wieku można było być, nie wiem, mając 40 lat albo nawet 30 kilka. W związku z tym może nie byli aż tacy starzy, jak nam się wydaje. W każdym razie byli bardzo szczęśliwi. Maryja przyszła na świat i Katarzyna też w swoich wizjach historycznych opisuje dzień, w którym Maryja się narodziła i to, co się działo w przeddzień jej narodzin, co się działo w przyrodzie galilejskiej. Jeżeli macie ochotę, zachęcam Was, żebyście zajrzeli sobie do tych zapisów wizji historycznych Anny Katarzyny, którą możecie znaleźć bez problemu w internecie. A jeżeli nie, to oczywiście w postaci książkowej, takiej tradycyjnej, papierowej. To jest ten tom jej objawień, który, jeśli sobie dobrze przypominam, ma tytuł Żywot Najświętszej Marii Panny. I tam jest przepięknie opisana właśnie natura, która oczekuje na chwilę, która ma się za chwilę wydarzyć, w której ma narodzić się Matka Zbawiciela. Bardzo ciekawy, bardzo przyjemny i bardzo taki poruszający opis. I teraz wracamy do rodziców Maryi, ponieważ no oni, tak jak już wspomniałam, byli w podeszłym wieku. I tutaj też nie ma jasności, natomiast wygląda wszystko na to, że Joachim dość wcześnie zmarł i Maryja mogła mieć wtedy kilka lat. I prawdopodobnie jeszcze przed tym, kiedy zmarł, rodzice zdecydowali, że Maryja zostanie oddana do świątyni na wychowanie. O tym, jak to było, dlaczego te dziewczynki były oddawane na wychowanie, jak to wszystko wyglądało, jak to przebiegało, ile lat tam były te dziewczynki. O tym już mówiłam Wam w jednym z zeszłych odcinków, więc tutaj już się nie będę w to zagłębiać. I wiemy, Od Katarzyny Emmerich, bo apokryfy, zdaje się, wskazują, że w momencie, kiedy Maryja zaręczała się z Józefem, to Anna również już nie żyła. Natomiast według wizji błogosławionej Katarzyny Emmerich Anna jeszcze wtedy żyła. I nawet jakby, znaczy nie jakby, tylko tak jak też Wam mówiłam, zdaje się w ostatnim odcinku, no tak ustawiła Maryję, nastoletnią Maryję, która nie chciała wyjść za mąż, żeby się zachowywała poważnie i kiedy Pan Bóg wskaże człowieka, który ma być jej mężem, to ma mu nie odmawiać, jeśli będzie chciał się ożenić z nią. Więc przy tym jeszcze Anna była i jeszcze z całą pewnością Anna była w życiu Józefa i Maryi w chwili ich zaręczyn i w chwili ich ślubu. Nigdzie nie pojawia się Anna odnośnie sytuacji związanych z narodzinami Jezusa, czy też z pobytem świętej rodziny później jeszcze w Betlejem, czy z ofiarowaniem Jezusa, czy w kontekście Egiptu tym bardziej, ani wówczas, kiedy już z tego Egiptu Maryja z Józefem i z małym Jezusem wrócili. Dalej już jej nie ma. Jej po prostu ona się nie pojawia w tych opisach. Nie wiemy więc, czy jeszcze żyła, czy nie żyła, nawet według tych opisów, w świetle tych opisów, ale wiemy na pewno, że jeszcze przed narodzinami Jezusa żyła. I co jeszcze wiemy na temat świętej Anny? To to, że właśnie według Katarzyny Emmerich święta Anna ofiarowała nowożeńcom, czyli swojej córce Maryi i swojemu zięciowi, świętemu Józefowi, ofiarowała im dom. Nie był to dom w takim znaczeniu, w jakim dzisiaj sobie to możemy wyobrażać, że jakiś domek jednorodzinny czy jakaś willa, tylko to był dom, który składał się z groty skalnej. Jakby jedno pomieszczenie tego domu stanowiło zagłębienie takie w skale, taka grota, a drugą część tego domu stanowiła przybudówka, moglibyśmy powiedzieć. To znaczy jeszcze jedno pomieszczenie, które było zbudowane z kamieni. I to były jakby dwa pomieszczenia. Katarzyna też opowiada o tym, w swoich objawieniach, jak ten domek był urządzony. To jest też bardzo ciekawe i też zachęcam Was do tego, żebyście tam zajrzeli, bo akurat urządzenie tego domku to może nie jest jakby temat na dzisiejszy odcinek, ale to jest również bardzo ciekawe, więc jeśli macie tylko ochotę, to tam zajrzyjcie. To jest również w tym tomie wizji, która nosi tytuł Żywot Najświętszej Marii Panny. I mówi również Katarzyna, że święta Anna wyprowadziła się z tego domku i że tam w ogóle mieszkała z Joachimem wcześniej i z Maryją. Ona się wyprowadziła z tego domku i zamieszkała w jakimś... Właśnie to jest ciekawe, bo Katarzyna w ogóle cały czas używa określenia domek. W stosunku do domu na przykład, w którym święty Józef spędził dzieciństwo, ona mówi o domu. Natomiast jeśli chodzi o budynek, w którym, no budynek, no to jama w skale to nie jest budynek, ale no rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Że jeśli chodzi o miejsce zamieszkania Joachima, Anny i Maryi, mówi już domek i o tym miejscu, do którego przeprowadziła się święta Anna po ślubie Józefa i Maryi, również mówi domek, gdzieś bardzo blisko, zamieszkała bardzo blisko, ale osobno, żeby młodzi mogli w tym domu żyć sobie po swojemu. I mówi też Katarzyna, że to właśnie w tym domku, a ściślej mówiąc w tej grocie, w tej części, która była grotą, Maryi objawił się Archanioł Gabriel i zapowiedział jej, że będzie matką Zbawiciela. I weźcie teraz pod uwagę to, że część tego domku, a tak naprawdę to całość tego domku, ale zaraz Wam powiem, teraz się skupimy na tej części, która była grotą tego domku, istnieje do dzisiaj, ponieważ znajduje się ona w Nazarecie i to jest serce Bazyliki Zwiastowania w Nazarecie. I tam właśnie w tej grocie, która jest obudowana teraz już tą nowoczesną świątynią dwudziestowieczną, tą wspaniałą wielką bazyliką, ta grota jest obudowana tą świątynią i właśnie ta grota stanowiła jedno z dwóch pomieszczeń, w którym zamieszkała Maria z Józefem i który to dom był wcześniej domem jego teściów i który to dom dostali w prezencie ślubnym. I tak jak mówię, to była jedna część, ta, którą stanowiła grota. Natomiast drugą część stanowiła ta dobudówka jakby z kamieni. To trochę tak, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, że mamy dobudowany dom z cegieł. Te kamienie były traktowane wtedy jak cegły i ta część z kamieni, a właściwie ściślej mówiąc kamienie, z których była ta część zbudowana, również zachowały się do dzisiaj i znajdują się w bazylice w Loreto i nad Adriatykiem. I tam też mają, one też stanowią serce tej bazyliki.
Z tych kamieni, te kamienie zostały przywiezione do Europy przez krzyżowców, ponieważ tak w skrócie Wam powiem, trochę więcej opowiem o tym domku, kiedy będę mówić o relikwiach świętego Józefa, bo takie też mamy i to wcale nie mało. Natomiast dzisiaj tylko Wam o tym wspomnę, bo te cegły zostały przywiezione przez krzyżowców do Loreto w obawie przed tym, że zostaną zniszczone, czy zostaną, no po prostu, że w ogóle zostaną w jakikolwiek sposób zniszczone, czy spalone, czy przez muzułmanów, którzy wtedy najeżdżali Ziemię Świętą, jak wiecie, zresztą nie tylko wtedy, bo wcześniej również. I rzeczywiście oni jakby się wsławili bardzo szybko tym, że niszczyli wszystko, co chrześcijańskie. I na przykład jako ciekawostkę powiem Wam, że jeżeli chodzi o grób pański w Bazylice Zmartwychwstania, ponieważ bardzo było go trudno zniszczyć, no w końcu go summa summarum nie zniszczyli, ale są dokumenty, które mówią, że ponieważ chcieli, żeby kamienie, z których no, składa się ten grób, popękały, żeby po prostu można było je zamienić, no może w proch to może za dużo powiedziane, tak, ale żeby po prostu je zniszczyć, robili tak, że jakby mieli pochodnie zapalone z zapalonym ogniem, z zapalonym płomieniem i tym płomieniem dotykali tych wszystkich kamieni bardzo długo, a następnie polewali lodowatą wodą i z powrotem robili to samo. Jakby dotykali tym ogniem i znowu lodowatą wodą, ponieważ ta taka gwałtowna zmiana temperatur, takich skrajnych, powodowała, że rzeczywiście te kamienie ulegały zniszczeniu, więc nic dziwnego, że krzyżowcy, to było tuż po zdobyciu Konstantynopola, nic dziwnego, że krzyżowcy po prostu postanowili te tak zwane święte cegły, bo tak to się na dzisiaj mówi na nie, święte cegły, święte kamienie, wywieźć z Ziemi Świętej do Europy, a konkretnie do Włoch, ponieważ się właśnie wtedy budowała bazylika w Loreto, papież zdecydował, że te święte kamienie będą się znajdowały tam. No i znajdują się do dzisiaj. I to zarówno ta grota w Betlejem, przepraszam, grota w Nazarecie, jak i te święte cegły. Zwróćcie uwagę na to, że to jest materia, której dotykał święty Józef, tak? Więc one są też relikwiami świętego Józefa. Na tych cegłach w Loreto są odciski, chociaż ich oczywiście nie widzimy, tak? I świętego Józefa, i Maryi, i Jezusa. Także jest to wspaniała sprawa i bardzo Wam polecam podróż czy pielgrzymkę do Loreto, bo jest to naprawdę nieprawdopodobne miejsce. I co jeszcze mogę powiedzieć?
O świętej Annie jako o teściowej i o tym, że była święta. Była świętą teściową świętego zięcia. Święty Joachim, tak jak mówiłam, on dość wcześnie w ogóle znika z wszelkich apokryfów, także nie pojawia się w wizjach Katarzyny Emmerich już w momencie ślubu, czy w momencie, kiedy Maryi jest przedstawiany święty Józef. I też to, co mówi Katarzyna, to mówi to, że kiedy Maryja miała 12 lat, jej ojciec już nie żył i tego ojca w kwestii wyboru męża zastępował kapłan, który opiekował się dziewczętami oddanymi do świątyni jerozolimskiej na wychowanie. Więc tak to pokrótce wygląda. Jakie były <laughs> relacje dosłownie między świętą Anną a świętym Józefem? No nie wiemy znikąd akurat, ale wygląda na to, że chyba raczej dość dobre i że rzeczywiście święta Anna, no, oczywiście biorąc pod uwagę jakby też kwestie kulturowe i tradycję, jaka była w środowisku, no może nie w środowisku żydowskim, to <laughs> źle powiedziane, ale po prostu w Izraelu w tamtych czasach, że rodzice rzeczywiście usuwali się z życia swoich dzieci, które właśnie zakładały nowe rodziny. Nie usuwali się w sposób taki pejoratywny, nie mam tutaj na myśli takiego usunięcia, tylko po prostu w taki, że dawali im wolność, szanowali to, że oni już teraz budują swoje życie. I myślę, że to jest też taki fajny przykład dla dzisiejszych rodziców, którzy mają dzieci, które mają już mężów albo które mają żony, bo dzisiaj właśnie słyszałam, co mnie bardzo zaskoczyło, że według jakichś ostatnio poczynionych badań okazało się, że Polacy prześcignęli Włochów w kwestii tego, że młodzi ludzie zamieszkują cały czas z rodzicami po ukończeniu studiów, jak już pracują, tak? Jak już mają powiedzmy 30 czy nawet 40 lat. Do tej pory jakby w tym wiedli prym Włosi, że dzieci rodziców, które są w tym wieku, wciąż mieszkają z rodzicami, a teraz okazuje się, że myśmy ich przegonili, więc to jest też dobry moment na to, by pokazać tą postawę świętej Anny i tą o tym, o czym potem przypomni Jezus w Ewangelii, że przychodzi dzień, kiedy człowiek opuszcza swojego ojca i swoją matkę i staje się jednym ciałem ze swoją żoną. I tak było w przypadku świętego Józefa i Maryi. I zwróćcie też uwagę już na końcu, już kończę w tym momencie, na to, że Małżeństwo świętego Józefa i Maryi, mimo tego, że oni musieli się naprawdę mierzyć z ogromnymi trudnościami i takimi trudnościami, z jakimi <laughs> generalnie małżeństwa się nie mierzą, zwłaszcza że na nich te trudności przyszły bardzo szybko. To mimo tego wszystkiego, mimo tych trudności, mimo tego, że nie byli bogaci, mimo tego, że musieli uciekać do Egiptu, tak? Mimo tych wszystkich rzeczy możemy chyba powiedzieć, że to było najbardziej szczęśliwe małżeństwo w historii świata. Nawet mogę chyba zaryzykować takie twierdzenie. Dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że będę też opowiadać Wam o relikwiach świętego Józefa, ponieważ pozostajemy w tematyce zaręczyn, ślubu, tego właśnie, że święta Anna oddała młodożeńcom swój domek, w którym mieszkała ze swoim mężem Joachimem. Ponieważ zostajemy w tej tematyce, to w środę najbliższą opowiem Wam o relikwiach świętego Józefa, które wiążą się właśnie z zaręczynami, bowiem istnieje relikwia uznawana za pierścień zaręczynowy, który Józef wręczył Maryi. Ta relikwia jest przechowywana we Włoszech i czczona we Włoszech, ale nic więcej dzisiaj Wam nie powiem. Wszystkiego dowiecie się w środę. Tymczasem żegnam Was i zapraszam też do subskrypcji. Jeśli to, co opowiadam, podoba Wam się, bardzo też proszę o łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w środę.